Słuchaj, a zostań w domu, to w klasztorze, to możemy na ogród wyjść?
Tak, tak.
Nie złamiemy przepisów? Nie pójdziemy do więzienia siedzieć?
Pogoda jest dobra. Już jesteśmy jakby w więzieniu.
A cele zakonne, te sprawy.
Tak. Sobie przypomnimy, co to znaczy cela.
Ale jest ładny ten nasz ogród, nie?
Ale mamy
Pokój, dobro. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam Cię, Łukaszu, który nagrywasz w drugiej części ogrodu. Zbliżamy się do świąt. Zbliża się ta wielka noc, która jest przed nami. Powoli zachodzi słońce, więc nie ma tyle światła w naszym ogrodzie. Za chwilkę rozpoczniemy liturgię Wigilii Paschalnej. Przebogatą liturgię, 8 czytań, 9. czytanie to Ewangelia, liturgia światła, liturgia chrzcielna. Zbliżamy się wielkimi krokami do tych najważniejszych tajemnic.
I dobro. Witajcie, nasi drodzy współchrześcijanie. Witaj, Grzegorzu, tam gdzieś po tamtej stronie. Dzisiaj wieczorem, w nocy obchodzimy najbardziej centralne wydarzenie naszej wiary. W zasadzie to Triduum Paschalne, które przeżywamy, ono samo w sobie jest już tym jednym szczytem, tym wydarzeniem, na którym zasadzona jest nasza wiara. Nie byłoby wiary chrześcijańskiej, gdyby nie śmierć i gdyby nie zmartwychwstanie Chrystusa. To zmartwychwstanie jest tym, co, można powiedzieć, rozbija system, co robi różnicę, co sprawia, że chrześcijaństwo ma sens i co przede wszystkim otwiera nam drogę do Ojca po grzechu w Jezusie Chrystusie. Bardzo byłoby dobrze, gdybyście mieli możliwość dzisiaj wieczorem, może już to robicie, zagłębienia się w te czytania liturgiczne, których zazwyczaj słuchamy w czasie liturgii Wigilii Paschalnej, w tej liturgii Zmartwychwstania. I tak z bratem Grzegorzem właśnie chcemy do niektórych nawiązać.
Z Księgi Rodzaju. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię.
Pierwszym czytaniem wracamy do początku Pisma Świętego, do Księgi Rodzaju, po hebrajsku Bereshit bara Elohim et hashamayim vet haaretz. Po angielsku In the beginning God created the heavens and the earth. Wracamy do początku, w tę najważniejszą noc naszej wiary. Wracamy do stworzenia świata i w modlitwie podsumowującej pierwsze czytanie słyszymy takie głębokie słowa. Boże, Ty w przedziwny sposób stworzyłeś człowieka i w jeszcze cudowniejszy sposób go odkupiłeś. Spraw, abyśmy siłą ducha opierali się powabom grzechu i zasłużyli na osiągnięcie wiecznej radości. Zachwyt nad stworzeniem świata jest nam potrzebny po to, aby jeszcze bardziej zachwycić się odkupieniem człowieka. W jaki sposób Pan Bóg nas odkupił przez Jezusa Chrystusa, przez Jego mękę, przez zmartwychwstanie. I w tę noc chcemy dziękować Panu Bogu za stworzenie świata, za to, że jesteśmy, za to wszystko, co możemy oglądać, za ten nasz piękny ogród. Ale chcemy jakby jeszcze mocniej zachwycić się tę miłością, którą wyraził nam Bóg w swoim Synu, w tej tajemnicy śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, tajemnica, które właśnie obchodzimy, szczególnie w tym trudnym dla nas czasie kwarantanny, Wielkiego Postu. Chcemy jeszcze głębiej doświadczyć tego wyzwolenia, tego odkupienia, tego, że Chrystus umarł za nas, abyśmy mieli życie.
Brat Grzegorz mówił o czytaniu z Księgi Rodzaju, o tym pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju, o stworzeniu. Ja chcę tutaj wspomnieć o tym czytaniu, które jest piąte z kolei w dzisiejszej liturgii, czy czwarte? Chyba czwarte. Nie, piąte, dobrze mówiłem, przepraszam. Piąte, bo są dwa z Rodzaju, trzecie jest z Wyjścia, potem jest jedno z Izajasza, a ja chcę nawiązać do tego czytania drugiego z Księgi Izajasza, z 55 rozdziału, czyli piąte czytanie z kolei w dzisiejszej liturgii. Jest tam mowa: przyjdźcie bez pieniędzy, przyjdźcie i kupujcie. Kupujcie, ale bez pieniędzy i bez płacenia za wino i mleko. Przyjdźcie do wody, może tak, mówiąc od początku, przyjdźcie do wody i nabywajcie i kupujcie bez płacenia.
Tą wodą, wodą życiodajną jest dla nas Chrystus. Skoro bez płacenia, bez pieniędzy, a jednak kupujcie. Tak się zastanawiałem, co to oznacza. Nabywajcie, ale skoro kupujcie, to jednak za coś. Na pewno nie za pieniądze, czyli nie za coś, czym się płaci w porządku tego świata materialnego. Nie chodzi tu o uganianie się za tym, co jest skończone, ale jednak coś trzeba dać w zamian. I co możemy dać Jezusowi w zamian? Możemy dać Mu swoje serce. Kupujcie, czyli otwórzcie serce Jezusowi, Jezusowi zmartwychwstałemu. Oddajcie Mu swój grzech, oddajcie Mu swoją słabość. To jest cena, którą On przyjmuje za to, że daje Ci w zamian siebie jako zwycięzcę śmierci, jako Jezusa zmartwychwstałego.
Z listu do Rzymian. Czyż nie wiadomo wam, że my wszyscy, którzy otrzymaliśmy chrzest zanurzający w Chrystusa Jezusa, zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? Zatem przez chrzest zanurzający nas w śmierć zostaliśmy razem z Nim pogrzebani po to, abyśmy my postępowali w nowym życiu, jak Chrystus powstał z martwych dzięki chwale Ojca. W tę noc również zgłębiamy tajemnicę Chrztu Świętego, który przyjęliśmy. To jest pierwszy nasz sakrament. W tym dniu też, w tę noc odbywają się chrzty. Może w tym czasie epidemii tych chrztów będzie mniej, ale to właśnie szczególnie ten chrzest przez zanurzenie jest znakiem, że zostaliśmy zanurzeni w śmierć Chrystusa, aby powstać do nowego życia. I to wszystko, co przeżywamy teraz, te trudności, te kłopoty, te lęki, te niepokoje, potrzeba, abyśmy przez tę noc pozwolili Duchowi Świętemu, przez tę wielką noc, aby Duch Święty zwyciężył w nas wszystkie te lęki, abyśmy powstali do nowego życia, abyśmy wyszli z tego doświadczenia z jeszcze większą wiarą, z tym doświadczeniem zwycięstwa Chrystusa. I ta dzisiejsza Wielka Noc, jak będziemy również modlili się w takiej modlitwie: Boże, Ty sprawiasz, że ta najświętsza noc jaśnieje blaskiem zmartwychwstania Pańskiego. Wzbudź w Twoim Kościele ducha dziecięctwa, którego otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym, abyśmy odnowieni na duchu i ciele służyli Tobie z całkowitym oddaniem.
No i wspaniała Ewangelia według świętego Mateusza. Ewangelia mówiąca o zmartwychwstaniu, o tym, jak anioł wpadł nagle i odrzucił kamień i mówi do niewiast: nie bójcie się, wy się nie bójcie, bo wiem, że szukacie Jezusa. On zmartwychwstał. Moi drodzy, najwspanialsze orędzie. Nie bójcie się, bo jest ktoś, kto przełamał system, bo jest ktoś, kto zmartwychwstał, kto rozbił śmierć, zniszczył śmierć, pokonał śmierć, pokonał to, czego się najbardziej lękamy. Co jest tym najgłębszym źródłem naszych lęków, naszego gniewu, naszego niezadowolenia, naszego zabiegania o siebie, o innych? Śmierć. Przeczuwamy gdzieś śmierć. Jak czegoś nie zrobię, to umrę. Jak czegoś nie zrobię, ktoś mi głowę odetnie. Jak czegoś nie zrobię, to nie wiem, będę głodował. A wszędzie gdzieś pod spodem jest ta wszędobylska, panosząca się śmierć. A Jezus mówi, ten anioł mówi do niewiast: nie, wy się nie bójcie, bo szukacie Jezusa, a On zmartwychwstał. I chcę wam dzisiaj powiedzieć, żebyście się nie bali. Otwórzcie swoje serca na wodę Chrystusa, na zbawienie. On zmartwychwstał i kiedy Go przyjmiesz, to On też wyciąga ciebie z tego, co powoduje w tobie lęk, powoduje w tobie gniew, powoduje w tobie ten paraliż taki nawet czasem egzystencjalny, bardzo silny. To Chrystus zwyciężył świat. On zwyciężył, On rozłamał system. Zmartwychwstanie jest czymś, co się nikomu nie mieściło w głowie i nie mieści się do dzisiaj. I On z tym darem wielkim przychodzi do nas.
Z całego serca życzę Wam wspaniałych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. To jest ostatni nasz odcinek rekolekcji w ogrodzie. Kończy się czas Wielkiego Postu, kończy się również ta nasza kwarantanna. Niech ta Wielka Noc przyniesie nam nadzieję. Nadzieję na zmartwychwstanie, na wyzwolenie, nie tylko z tej epidemii, ale może bardziej jeszcze z naszego grzechu, z naszych wątpliwości, z naszej niewiary, z naszych ciemności, abyśmy powstali z tych ciemności do nowego życia. Tak jak Chrystus, wschodzące słońce, powstaje, ta noc kończy się wschodem słońca, symbolizującym zmartwychwstanie Chrystusa. Niech Pan daje nam doświadczenie takiego powstawania z martwych, z upadku, z ciemności, z grzechu.
Z tym to orędziem zmartwychwstaniowym chcemy się z wami, moi drodzy, pożegnać. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami, że odtwarzaliście sobie nasze filmiki, że mogliśmy w ten sposób przebywać w waszych domach, w waszych sercach. Wczoraj zobaczyłem gdzieś w telewizji wielki baner na jednym z kościołów, opuszczony od dachu aż prawie po wejście główne, z wielkim napisem: Tęsknimy za wami, wasi kapłani. I to nasze bycie z wami w czasie tych rekolekcji w ogrodzie też jest takim wyrazem jakiegoś przeciwdziałania tej tęsknocie, że nie możemy się spotykać w rzeczywistości. I możecie nam wierzyć, z utęsknieniem czekamy momentu, kiedy ta chwila nadejdzie i wszyscy będziemy mogli z Jezusem, który pokonał śmierć i pokonał wirusa, z Jezusem w sercach spotkać się w kościołach, na ulicach, w parkach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na ten czas Wielkiej Nocy, na ten czas świętowania, aby to był czas głębokiego przeżycia wyzwolenia, które daje nam Pan w Jezusie Chrystusie. Niech Was błogosławi, prowadzi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Życzę Wam dobrych, radosnych świąt, wesołego Alleluja.